Cześć, jestem VapoManiak i dzisiaj podpowiem Wam, co wybrać, jeśli celujecie w sprzęt z najwyższej półki. Gotowi? No to zaczynamy. Na rynku jest cała masa waporyzatorów elektronicznych, no ale umówmy się, taka topka topka to jest raptem parę modeli. No i dla mnie zaliczają się do niej Tinymites 2, czyli fiński waporyzator, opowiem Wam o nim za chwileczkę, prosto z Finlandii. Venti, czyli konstrukcja niemiecka, Arizer Solo 3, czyli konstrukcja kanadyjska i Taffy Bowley 2, również Kanada. Jego akurat w tej chwili nie mam przy sobie, pożyczyłem go koledze, ale myślę, że damy radę z jakimiś archiwalnymi ujęciami. Dobra, no to lećmy po kolei. Tinymites 2, tak jak mówiłem, to jest sprzęt z Finlandii i zdecydowanie jest to sprzęt dla osób celujących w szybką ekstrakcję, czyli krótkie, ale bardzo intensywne inhalacje. To jest sprzęt stosunkowo mały i dyskretny, ten ustnik jest dłuższy od standardowego, więc idealnie sprawdza się do użytku zarówno w domu, jak i poza nim. Poza genialną jakością pary, czystym jej smakiem i ogromną mocą, którą oferuje Tinymites, dużymi atutami są tutaj zasilanie wymienną baterią, no i ogromna ilość szklanych akcesoriów. Od alternatywnych ustników, takich jak ten, który tutaj mam zamontowany, poprzez adaptery wodne, bablery i tak dalej, i tak dalej. Na Tinymites 2, na marginesie mówiąc, to jest także genialny wybór dla wszystkich fanów bonga, bo z bongiem to działa świetnie. Czyli Tinymites 2 wybierz, jeśli szukasz sprzętu na szybkie, intensywne inhalacje ze świetnej jakości parą, a jednocześnie spędzasz sporo czasu poza domem i dyskrecja jest dla Ciebie istotna. Venti to jest de facto następca legendarnego Mighty'ego, chociaż lepszy w zasadzie na każdym polu. Szybszy, mocniejszy, z większą ilością funkcji, no i niezwykle swobodnym przepływem powietrza, który dodatkowo jest regulowany przy pomocy tego pokrętła. Venti to jest sprzęt typowo sesyjny, czyli nie na pojedyncze buszki, tylko raczej na taką dłuższą inhalację, podczas której wykorzystywana jest cała komora. No, przypomina to bardziej palenie jakiegoś Jaya, bo wiecie, zawsze to potrwa parę minut, no i jak już zaczniecie, to warto zrobić to do końca, bo jeśli będziecie to wznawiać, no to ten smak zdecydowanie już nie będzie taki. No w każdym razie ta inhalacja zawsze tu potrwa minimum tych kilka minut. No Venti jest naprawdę dziecinnie prosty w obsłudze, jeśli chodzi o zarówno właśnie samą obsługę, jak i technikę inhalacji. No jest bardzo powtarzalny. Za każdym razem dostarcza tych samych przewidywalnych rezultatów, to jest akurat bardzo ważne dla pacjentów. Para jest bardzo dobrze schłodzona, ale jest dość sucha, przez co bywa dość męcząca w takiej podstawowej konfiguracji dla gardła, jeśli jakoś jej nie nawilżacie. Czyli Venti będzie dobrym wyborem dla osoby, która lubi dłuższe sesje albo na przykład planuje korzystać ze znajomymi i ceni sobie skuteczność, wygodę i powtarzalność. Venti jest, jak widzicie, dość spory, ale jednocześnie z doświadczenia powiem, że nie przyciąga zbytnio spojrzeń w miejscach publicznych. Arizer Solo 3 to z kolei już trzecia odsłona legendarnej serii Solo od kanadyjskiego producenta. No i tak jak Tinymites 2 był na szybkiego bucha, a Venti a Venti był na dłuższe sesje, tak tutaj mamy tak naprawdę coś pomiędzy, no bo Solo 3 potrafi jedno i drugie, bo ma dwa tryby, sesyjny i on demand. No i w tym pierwszym mamy nieco dłuższe sesje, no a ten drugi jest dedykowany do użytku z bongiem i pozwala pochłonąć całą komorę w dosłownie kilku wdechach. Smak pary Solo 3 jest bardzo czysty, a jej moc potrafi naprawdę zaskoczyć, no a do tego dochodzi najmocniejsza bateria na rynku, która pozwala na ponad 3 godziny pracy w trybie sesyjnym. No i podobnie jak Tinymites 2, Solo 3 oferuje mnóstwo alternatywnych akcesoriów szklanych. No i na pewno jest to najbardziej uniwersalny z tych omawianych tutaj modeli, z racji właśnie na te dwa tryby i możliwość kustomizacji poprzez szkło, ale jednocześnie jest duży i mało dyskretny, a szkło się lubi potłuc z kolei, jeśli nie będziesz ostrożny, no i nie jest to takie wygodne w przenoszeniu, bo musicie nosić osobno ustnik, osobno wapka. Czyli Solo 3 wybierz, jeśli planujesz korzystać głównie w domu i dyskrecja nie ma znaczenia, a jednocześnie cenisz sobie czysty smak pary i lubisz waporyzować przez bongo. Taffy Bowli 2 to z kolei najdziwniejsza z omawianych konstrukcji, bo jest to waporyzator z dołączoną szklanką, co prawda plastikową, ale mimo wszystko. No, ta idea ma z założenia promować nawadnianie, ale efekt jest naprawdę co najmniej dziwny i dla wielu użytkowników wręcz odstraszający z racji na sam wygląd i gabaryty, bo Taffy Bowli 2 to jest sprzęt duży, mało dyskretny, wyglądający przedziwnie, jednym słowem do użytku tylko w domu. No ale ten sprzęt ma też zalety. Przede wszystkim jest to niezwykle szybka i intensywna ekstrakcja, bo możecie tutaj wykorzystać całą komorę w dosłownie dwóch, trzech wdechach pary o oszałamiająco czystym smaku i potężnej mocy, a przede wszystkim też dużo większej takiej gładkości. Z żadnego z tych waporyzatorów, które omawiałem wcześniej, ta para nie jest taka gładka i przyjemna i to bez żadnych dodatkowych akcesoriów już w takiej podstawowej konfiguracji. No i w ogóle pod kątem jakości i smaku pary Taffy Bowli 2 nie ma sobie równych wśród wapków elektronicznych. No i jest też zasilany bardzo pojemną baterią, która jest niezwykle wydajna. Pozwala na nawet do 20 inhalacji na jednym ładowaniu. Co dla tych, którzy się orientują, jeśli mówimy o kondukcji on demand, no to to jest bardzo, bardzo dużo, bo to są sprzęty, które po prostu pożerają dużo, dużo energii. Więc Taffy Bowli 2 wybierz, jeśli planujesz korzystać tylko i wyłącznie w domu, a jednocześnie interesują Cię tylko osiągi, no bo urodą ten sprzęt nie grzeszy, za to pod kątem osiągów nie ma sobie równych. Jakość pary, smak pary, moc tej pary, wydajność baterii, no naprawdę Taffy Bowli 2 działa idealnie. To co, już wiesz co wybrać? A może wasza topka modeli elektronicznych wygląda zupełnie inaczej? Piszcie w komentarzach.